Znalazłem książkę dla ciebie.
<laughs> Dziękuję.
Twierdzi. Pa, pa. W końcu wracamy do Japonii dzisiaj. Fajne były te Stany Zjednoczone, ale już trochę brakuje mi normalnego rytmu w życiu. Wow, w Santa Monica mają tramwaje. It was turned the other way. It's okay though.
I won't take it personal.
Good to see you. Gość strasznie by chciał być na filmiku. Ostatni miesiąc to było szaleństwo. Niewiarygodne dla mnie jest, że niecałe 3 tygodnie temu byłem na Sri Lance, filmowałem słonie. 2 tygodnie temu byłem na targach E3. Tydzień temu filmowałem wesele w Colorado. Dobrze, że to już się kończy, chociaż wracamy do Tokio tylko na tydzień i potem będziemy podróżować po Japonii. Zakupiliśmy alkohole, prezenty, zakupiliśmy dezodoranty dla siebie, ponieważ w Japonii nie ma za bardzo dezodorantów, bo ludzie nie śmierdzą. Czas się pożegnać z Santa Monica i z Los Angeles. Okej. Dzięki, Michał, mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce w jeszcze innej części świata. Nie chciałem mu słodzić, jak był z nami, ale Michał to jest jedna z najbardziej inteligentnych osób, jakie w życiu poznałem. Matematyk, programista, piszący w assemblerze, teraz jest dyrektorem chyba technicznym, który pracuje nad nowym Call of Duty. Także bądźcie jak Michał. Czuję się w tym momencie naprawdę dumny, że przez ostatnich parę tygodni zrobiliśmy cały ten maraton razem z Kasią. Wow. Ostatnia jazda na lotnisko. Ostatnie 15 minut w naszym samochodzie, więc jedziemy z karaoke.
I really fucked it up this time.
Jeszcze jeden ostatni punkt programu. In-N-Out Burger. To jest taka duma w Los Angeles. Przekonamy się dlaczego. Papa, autko. Nie, bardzo duża szansa, że się spóźnimy na ten samolot. Wszystko trwa wieczność.
Udało nam się zaczekinować, ale nie zdążyliśmy zjeść burgerów, więc jemy je siedząc na ziemi, jak zwierzęta. Dobra, zdążyliśmy, ale naprawdę nie było wesoło po drodze. W sumie lubię kupować tak, wydać ostatnie pieniądze, które mam z danego kraju, więc czemu nie? Czemu nie? Czemu nie? Czemu nie? Zawsze jak się przygotowuję do długiego lotu, to kupuję sobie 5 różnych książek, czytam rzeczy, a potem śpię cały, cały lot. Trzymajcie kciuki, że się wzbogacę dzisiaj o nową wiedzę. Czytam. Okazało się, że lot jest opóźniony o jakieś 1,5 godziny. Mam nadzieję, że nam nie odwołają tego lotu, bo to drugi w ciągu miesiąca to już będzie trochę przegięcie. Co zakupiłaś?
Książkę?
Tak sama znalazłaś? Czy ktoś ci polecił może?
Sama znalazłam. Krzysztof mi polecił tą książkę.
Czemu nie?
Gotowi jesteś na podróż?
Nie. Ten lot trwa jakieś 11 godzin, a różnica czasu to 16 godzin. Wylądujemy jutro 27, lądujemy jakby jutro wieczorem. Różnicy czasu później niż 27 to 16. Wylądujemy jakby 11 godzin i stracimy cały dzień. Samolot jakieś godziny stoi w miejscu i podobno coś się zepsuło i czekamy. Minęło kolejne 40 minut, cały czas jesteśmy na lotnisku, ale już podobno naprawili samolot. Mam nadzieję. Znowu 11 godzin w samolocie. Trzymajcie kciuki, że się wzbogacę dzisiaj o nową wiedzę czytając. Przespałem całą drogę 10 godzin non-stop. Czemu nie? Także American Airlines bardzo dobrze, tylko z tym, że nie chcieli dać kocyka, to dojebali. Zimno w tym samolocie jak cholera. Prosiłem o drugi kocyk, ale jest tylko jeden kocyk na pasażera. Jak zwierzęta. No to jesteśmy już z powrotem w naszej okolicy.
W środku nocy. Dzień później niż wyjechaliśmy. Wylądujemy 20, lądujemy jakby jutro różnicy czas, później niż
2 dni później, bo już jest środa.
Jest w Japonii taki stereotyp, że nieważne jak długo tutaj jesteś, cały czas ludzie ci będą mówić, że wow, umiesz używać pałeczek. Więc właśnie jechaliśmy taksówką i taksówkarz nas zapytał, czy umiemy używać pałeczek, a jak powiedzieliśmy, że umiemy, to był w ogóle wow. Dobra, wystarczy tego na razie. Pa, pa.